Foto na Insta wrzucone?
A, cyknąłem coś delikatnie. Trzeba było zameldować się, że jesteśmy już.
W końcu znowu na Reymonta.
No, wracałem po przerwie. Pierwszy mecz u siebie, elegancko wszystko. Cieszymy się i gramy zaraz.
Jak oceniasz e, ten przepis o młodzieżowców w Ekstraklasie? No bo to was dotyczy.
Na pewno fajna sprawa, większa szansa dla nas, żeby zagrać. Szansa, żeby się pokazać tak samo, więc myślę, że pozytywnie. Fajnie, że coś takiego weszło.
I think we've gone through a good preparation towards this new season, and I hope things will be better this season.
Tak stoimy za trybuną, na której zdarzało się panu siedzieć, prawda?
Eee, zdarzało się, zdarzało się dość dawno, a swoją drogą, a na drugiej trybunie, e, w zasadzie przy tej drugiej trybunie pierwszy raz zdarzyło mi się akredytować na mecz Ekstraklasy. To był mecz Wisły z Legią, kiedy Marcelo zdobył bramkę. Ja zrobiłem wtedy troszkę taką fake akredytację, bo akredytowałem się jako fotoreporter. Miałem taką dość prymitywną cyfrówkę mniej więcej takiej wielkości i ona mi padła jeszcze w dwudziestej minucie, więc bywałem i tutaj, i tutaj, w zasadzie wszędzie.
E, pierwszy raz na Reymonta w takiej roli?
W roli komentatora pierwszy raz, pierwszy raz. I
Więc jakiego meczu pan się spodziewa?
no, spodziewam się meczu otwartego, bo w meczach Wisły pada najwięcej bramek, to tak mówią liczby. Myślę, że wiele w tej kwestii się nie zmieni. Wisła od sezonu dziewięć siedem dziewięć osiem nie przegrywa pierwszego meczu w sezonie, więc no, spodziewam się, że coś tutaj się wydarzy. Generalnie jestem pewny, że nie będzie remisu bezbramkowego, a jeśli będzie, no to, to będę zszokowany.
A jeśli miałby popatrzeć pan na okres przygotowawczy, w szczególności na transfery, to nasz klub wzmocnił się, czy jednak osłabił przez ten okres?
Tutaj bym poczekał, bo z tego, co słyszałem i z tego, co czytałem, panu Obidzińskiemu zależy na transferach first i last minute, czyli pewnie na część transferów trzeba będzie jeszcze poczekać i wydaje mi się, że jest to o tyle inteligentne rozwiązanie, że jednak polska liga znajduje się pod tymi najsilniejszymi ligami i trzeba troszkę poczekać, aż ktoś potrząśnie tym drzewem, żeby później pospadało, pospadało, aż doleci do Ekstraklasy i wydaje mi się, że wtedy będzie wielu wartościowych zawodników do wyjęcia. Kiedyś tak Zawisza Bydgoszcz między innymi postąpił, pamiętam z André Mikaelem czy Luisem Carlosem to się sprawdziło, więc myślę, że Wisła też tak będzie działała.
No, jak ty wyglądasz? Kozak? Kozak!
Ja będę miał zawsze tego cieszynkę.
Ej, kozak? Ty tak samo wy... Ej, ty tak... Wyobraź sobie, Kuba, że ty tak samo wyglądasz. No bo tak samo wyglądasz.
Ej, no, ale... Poczekaj, a jak z tyłu? Yy, yy, bia... Poczekaj, bia... Biała Gwiazda, Błaszczykowski, szesnastka. Fajnie.
A ty?
Masz?
To samo.
Znaczy...
Dlaczego akurat ta i czy jest wygodna?
Bardzo wygodna, a dlaczego? Bo lubię niebieski kolor.
I poleca pan.
Polecam.
A dzisiaj jaki będzie wynik?
No, myślę, że dwa jeden dla nas.
A dzisiaj liczę na małą niespodziankę, że Bałaniuk, jeżeli będzie w pierwszym składzie, to się przełamie od pierwszego meczu.